Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom pierwszy. Dnia jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Tolkmicko. Córko moja. Widzę, jak bardzo pragniesz pomagać swemu Bogu w ratowaniu zabłąkanych dusz. Przyszedłem na świat, aby zbawić całą ludzkość. Kochałem i kocham wszystkich bez wyjątku. Moja krew była przelana za wszystkie grzechy świata. Ja, Jezus, byłem ukrzyżowany i umęczony za wszystkie pokolenia. Tak, moje dzieci, które grzeszycie i znieważacie Boga, czy myślicie, że możecie czynić źle i żadnej kary nie będzie? Bo Jezus wziął grzechy na siebie. O, jak bardzo mylicie się! Grzechy wszystkich epok mnie krzyżują i wciąż jestem na Golgocie. Opamiętaj się, grzeszny człowiecze. Jestem sędzią sprawiedliwym. Za dobre wynagradzam, a za złe karzę. O ile jesteś moim naśladowcą, staję przy tobie w godzinie twej śmierci, jako obrońca, bo dawałeś świadectwo dzieci Bożych i należysz do mojej owczarni. A ty, biedny, zagubiony człowiecze, co uczyniłeś w swoim życiu, żeby otrzymać życie wieczne z Bogiem? Nie licz tylko na moje miłosierdzie, ale i na swoje życie, aby skorzystać z Bożego miłosierdzia. Módlcie się, moje umiłowane dzieci, bo i modlitwa zaczyna przygasać. Wielu ludzi odeszło od modlitwy różańcowej. Matka moja i wasza zawsze modli się na różańcu i wy módlcie się wraz z nią, bo w różańcu jest wielka moc. Szatan nienawidzi różańca i boi się go. Dlatego proszę was, módlcie się, bo gdy się nie modlicie, zły duch ma w was łatwą zdobycz. W obecnych czasach na całym świecie wystąpi choroba depresyjna. Nie lęk, tylko potęga modlitwy i ofiar składanych Bogu, może odsunąć tę chorobę. Wielu się zagubi w tej chorobie. Wzywam was do nawrócenia, pokuty i modlitwy, dokąd wasz umysł jeszcze rozpoznaje dobro i zło. Jest wielu prześladowców Różańca Świętego, wmawiają oni sobie i innym, że jest to klepanie bez sensu. A ja, Jezus Chrystus, powiadam wam, gdy tylko bierzesz Różaniec Święty do rąk, już Matka Boża i wasza modli się z wami. Łączcie się z nią na częstej modlitwie różańcowej, aby ratować świat, idąc naprzeciw tym najbardziej zagrożonym w grzechu. Odmawiajcie często koronkę do miłosierdzia Bożego, aby uśmierzyć gniew Boży, ażeby dusze zagubione odnalazły drogę do źródeł miłosierdzia Bożego.